Okej widzowie, jestem na spawnie tej anarchii S M P.
Burn.
Chcesz zrobić deala, że jak dropper wysra zieloną wełnę, to dostajesz itemy, a jak czerwoną, to cię zabijam?
Nie.
Okej, czyli się zgadzasz.
A few moments later.
Już mamy dropper, teraz klikamy. No niestety.
A dostanę chociaż drewno?
Nie.
To idę zniszczyć te ogromne drzewo w celu pozyskaniu drew.
Walcz.
Postanowiłem zbudować prowizoryczną bazę. Taka prosta baza, łatwa do zbudowania.
A few moments later.
Właśnie teraz chcę ją wam przedstawić, oto mój dom. Niestety mam tylko jedno serce i w każdej chwili mogę zostać zbanowany.